Piąta Niedziela Wielkanocna, wielka, wspaniała sprawa. I teraz próbujemy odczytać konsekwencje tej prawdy dla naszego życia. I o tym w czytaniach tej piątej Niedzieli Wielkanocnej. Ewangelia tej niedzieli przenosi nas do wieczernika, do tej chwili, kiedy Judasz wychodzi zdradzić Jezusa. Za chwilę rozpocznie się męka, a Jezus mówi, że On w tej chwili będzie uwielbiony. Uwielbiony, bo będzie posłuszny Ojcu aż do śmierci. Ale kiedy mówimy o obrazie Boga w tym czytaniu, to może warto zwrócić uwagę na te słowa Jezusa, że On mówi, że my mamy się miłować wzajemnie tak, jak On nas umiłował. Pan Jezus za swoich uczniów oddał życie. To jest wzór tej miłości. Ale zwróćmy uwagę, kogo On kochał. Piotra, który był gwałtownikiem, ale zaparł się go w chwili próby. Jakuba i Jana, którzy chcieli siedzieć jeden po prawej, drugi po lewej jego stronie w jego królestwie. Mateusza, który był celnikiem. O innych wiemy jeszcze mniej. To nie były wzory cnót wszelkich. On ich kochał takimi, jakimi byli. I to ważna prawda o Bogu. Bóg nas, Bóg nas kocha takimi, jakimi jesteśmy. Liczy, że Jego miłość nas przemieni, ale kocha nas takimi, jakimi jesteśmy. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich jest trochę takie dziwne. Jest w nim pełno ruchu. Apostołowie wrócili, wyszli, zrobili, nawet w pewnym momencie zrobili to, do czego Duch Święty ich przeznaczył, ale nie powiedziane co. Tu wyznaczyli kogoś do czegoś i tak dalej. Wydaje mi się, że to ważna prawda o nas, chrześcijanach, o nas ludziach, że świętość i wielkie sprawy wykuwają się w takich drobiazgach codzienności. W tym wyjściu, w tym powrocie, w załatwieniu jednej sprawy, drugiej, trzeciej, dziesiątej. W tych, w tej prozie życia wykuwa się wielkość, w tej prozie życia wykuwa się nasza świętość. Nadzieję w czytaniach tej niedzieli niesie nam oczywiście Apokalipsa, jak zwykle. Nie będę dokładnie omawiał tej sceny, wszyscy chętni mogą zajrzeć do tekstu, który na tę niedzielę napisałem.
Ale zwrócę uwagę na to szczególne przesłanie nadziei, którą niesie ten tekst. Szczególne, bo mowa tam jest o tym, że znaczy w tej przyszłości, której oczekujemy, nie będzie już żałoby, krzyku, nie będzie trudu. Proszę przypomnieć sobie, co Bóg powiedział do Adama i Ewy. Umrzecie. Potem kobiecie zapowiedział bóle rodzenia. Mężczyźnie powiedział, że w pocie czoła będzie zdobywał pożywienie. Oni zobaczyli potem tą śmierć Abla, cierpieli wiele razy. W pocie czoła zdobywali pożywienie. To Bóg odwróci. Przywróci człowiekowi Eden, przywróci człowiekowi raj, a może nawet da jeszcze więcej. To jest ta przyszłość, ku której zmierzamy, to jest ta przyszłość, która nas czeka. Bóg jest dobry i chce dla nas właśnie jak najlepiej, chce dla nas dobrze. Jeśli na tym świecie dzieje się źle, nie trzeba się martwić. Jest przed nami nowe, lepsze życie.